Indicates how much instinct you have available.
Mamy starą grę e, Hitman.
If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities.
I teraz pytanie. W jakim celu umieszczamy takie rzeczy w grze? Niebo jest białe, są śliczne smugi. Po co to? Niebo ładnie o... obłożone smugą. Proszę, tutaj mamy takie ładne. I tu za bohaterem krzyżyczki. Taka... To jest przypadek. To jest zwykły przypadek. To nie jest socjotechnika. Absolutnie. To jest coś normalnego. To jest naturalne. To jest tak naturalne, że umieścimy to w grach. Niech dzieci się tego uczą. Pozdrawiam.